Hej, z tej strony Przemek ze Szkoły Dobrego Kodu znów. O, dzisiaj bieganko było mocne, dlatego nie trzymam nawet aparatu w ręku. Mógłbym go chyba nie utrzymać. No ale do rzeczy. Został nam w zasadzie ostatni aspekt pogadanki o dobrym kodzie, czyli jego łatwa rozszerzalność. Na ostatnim webinarze zrobiliśmy sobie jednostkę strzelającą w sposób taki, że rozszerzyliśmy klasę Creature, robiąc klasę Shooting Creature i nadpisaliśmy sobie metodkę attack. Tam ją troszeczkę zmieniliśmy. No i to jest jakiś tam sposób na to, żeby nasz kodzik rozszerzyć o dodatkowe funkcjonalności, ale zdecydowanie nie jest on optymalny. I mamy takie fajne miejsce, gdzie można byłoby pokazać, jak to można robić dobrze, czyli mam na myśli mechanikę elementali. Tam mamy coś takiego, że żywioły atakują się w zależności od typu obrażeniami razy 2 lub zmniejszonymi o połowę. I jest to zrobione tragicznie, to znaczy jest ifoza w metodzie atak, która no, rozpatruje ten przypadek. No i teraz gdybyśmy chcieli dodać sobie nową jednostkę, dajmy na to, co możemy dodać. Co tam było? Behemoth. O, Behemoth będzie fajnym przykładem. On działał tak, że ignorował 80% pancerza przeciwnika. Tak? To znów moglibyśmy dopisać sobie nowego ifa, gdzie rozpoznamy, że tak, ja jestem Behemotem, więc ignoruję 80% obrażeń. Tak? Tylko tych jednostek w Herosie mamy tam mnóstwo. Jest chyba 7 zamków po 7 jednostek, czy 8 zamków po 7 jednostek, w każdym razie blisko 50 jednostek. I taka ifoza byłaby po prostu dramatem. Dlatego na pewno trzeba zrobić to inaczej, tak? I dzisiaj sobie pokażemy. W zasadzie nie. Dzisiaj nie pokażemy, jak zrobić łatwą rozszerzalność. Dzisiaj zrobimy refaktoring tego kodu, żeby przygotować się dopiero do tego, żeby było łatwo to wszystko rozszerzać. Ok? Bo na bank nie zdążę w jednym odcinku, żeby to się zrobiło w sensownym czasie. Dlatego dzisiaj naszym tematem przewodnim jest refaktoring. I co to takiego ten refaktoring jest? Myślę, że o tym to sobie pogadamy na chacie, bo zaczyna padać. Kurde, myślałem, że już nie będzie padało, no ale trudno, więc lecimy do domu, ale nie od razu do kompa. Pogadamy sobie jeszcze o tym teoretycznie, czym refaktoring jest i pokażę Ci też studio, bo wreszcie jest gotowe i dzisiaj też będzie pierwszy dzień nagrywania kursu Zostań mistrzem obiektowości, więc pokażę, jak to studio wygląda, bo jestem <laughs> mega zadowolony. Także dziękuję wszystkim, którzy dołączyli w przedsprzedaży i lecimy na chatę. Nie? To dzisiaj zrobimy nowy myk teleportacyjny, którego się nauczyłem. Lecimy.
No i jesteśmy w studio. W kabinie teleportacyjnej od razu się wykąpałem. Więc wygląda no tak, no z kamery studyjnej wygląda trochę lepiej niż z tego ręcznego badziewia. Tablica, na której sobie rysujemy teorię. Piękny wystrój, tam żonka nawet zorganizowała kwiatka, zobaczcie. Będziemy o niego dbać, nie? Przypominajcie mi, że trzeba podlewać. No i w sumie tak to wygląda. Tam jeszcze mamy kosteczki, wrzucimy sobie je na górę. Natomiast od drugiej strony to, co służyć będzie do renderowania, nagrywania kursu i tak dalej, no to mamy tutaj pececik, na którym renderujemy, gigantyczny monitor szeroki, 34 cale chyba, polecam każdemu, świetna sprawa. Biureczko stojące, ono się tam opuszcza na guziczek, też świetna sprawa. Chyba najlepiej wydany 1000 zł w życiu, nie licząc obrączki. <laughs> Na górze mamy aparacik, z którym będziemy nagrywać, no i lampa. Światło jest mega ważne, bo zbliża się zima, no i dobrze, jakbyście mnie widzieli, nie? A to wszystko jest w moim mieszkanku, współdzielone z sypialnią. Także no, z sypialni nie będę wam nagrywał, ale no tutaj mamy rozdzielone wirtualną kotarką. Także przełączamy się teraz na kamerę studyjną, tylko zrobię tu jeszcze troszeczkę porządek. No i pogadamy sobie o tym, czym ten refaktoring jest i dlaczego warto, żebyś tym również się zainteresował. No to co? Widzimy się za chwilkę na drugim aparacie.
Jesteśmy już w naszej sali wykładowej. Dzisiaj nie będziemy korzystać z tablicy, ale pogadamy sobie właśnie o tym, czym jest refaktoring. Więc gdybyśmy mieli stworzyć definicję, jest to zmiana w kodzie, która nie powoduje zmiany żadnej funkcjonalności. Tak? Brzmi na pewno troszeczkę dziwnie, no i po co coś takiego zrobić, tak? Po co marnować czas na zmiany w kodzie, jeśli nie rozszerzamy funkcjonalności albo nie naprawiamy jakichś bugów? Ano są co najmniej trzy takie możliwości, co najmniej trzy takie aspekty, dla którego taki refaktoring przeprowadzamy. Numer jeden to poprawa prędkości naszej aplikacji. Tak? Ale o performance nie będziemy sobie gadać, dlatego że no, na razie nie jest to w sferze naszych dywagacji, dlatego pewnie kiedyś do tego wrócimy. Rzecz numer dwa, możemy sprawić, by nasz kod był czytelniejszy, żeby łatwiej się go rozumiało, tak? Żeby deweloper po nas, który przyjdzie, zrozumiał to, co napisaliśmy w 10 sekund zamiast 10 minut. I przypominam, że ty jutro jesteś zupełnie innym deweloperem niż ty dzisiaj, tak? Absolutnie wszystko zapomnisz, co dopiero po tygodniu czy miesiącu. Rzecz trzecia, możemy sprawić, by do naszego kodu było łatwo się wpiąć, tak? Czyli to, o czym będziemy rozmawiać sobie za tydzień i do tego nasz refaktoring dzisiejszy ma doprowadzić, aby Udostępnić możliwość wprowadzenia później nowych funkcjonalności w bardzo łatwy sposób. Tak? Więc przygotujemy dzisiaj kod do tego, żeby za tydzień stworzyć nową jednostkę Behemoth w dosłownie minutę, 2 minuty, zamiast dłubać i rozmyślać, co jest w każdym ifie. Tak? Więc o tym będziemy gadać sobie za tydzień, a teraz no, lecimy do kodziku refaktoryzować. Więc tak jak sobie powiedzieliśmy, będziemy dziś refaktoryzować. I żeby refaktoryzować, potrzebne nam są testy. Zdecydowanie one są nam niezbędne, dlatego dopisałem test do kreaturek, tak, do elementali, czyli tego naszego systemu, że czasem zadajemy dwa razy mniej, czasem dwa razy mniejsze obrażenia, dlatego żebyśmy mieli pewność, że nasz kod działa. Tak? Refaktoring ma objawiać się tym, że nie mamy zmian w kodzie, dlatego mamy dość dobrze pokryty kod testami. I co my możemy tutaj zrobić, żeby on był łatwiej rozszerzalny? No, aktualnie mamy zakodzone w prywatnej metodzie coś takiego jak Consider Elemental Mechanic i tutaj liczymy sobie te obrażenia, tak? Więc spróbujmy to zamienić, coś z tym zrobić. Na ostatnim webinarze stworzyliśmy sobie Shooting Creature, która potrafiła strzelać i objawiało się to tym, że jednostka strzelająca nie utrzymuje obrażeń z counterataku. W zasadzie ten counterattack nie jest wykonywany. Więc idźmy sobie na początku tą samą drogą. Czyli w pierwszej kolejności może zmienimy sobie nazwę, że to nie będzie Elemental Mechanic, tylko jakiś tam special, tak? Że to będzie jakaś tam specjalna mechanika. Dalej, no skoro to jest jakaś specjalna mechanika, to ona będzie w jakiś sposób nadpisywana, tak? Więc to będzie nadpisywane. Tej implementacji stąd się pozbędziemy. I powinniśmy powiedzieć, że będzie to metoda abstrakcyjna, tak? To oznacza tyle, że nie ma implementacji. Problem pojawia się taki, że nasza klasa, aby móc implementować, w zasadzie definiować metody abstrakcyjne, również musi być prywatna, tak? A to na nas wymusza, że my musimy jakieś konkretne instancje stworzyć i na razie konkretną instancją klasy creature jest shooting creature, tak? Więc stwórzmy sobie nową klaskę, może tutaj idźmy i zróbmy z creature elemental creature, tak? Stwórzmy nową klasę. OK. Tu znów nam się zrobił brzydki konstruktor, to sobie go nie tak, poprawmy go sobie. Tak, stworzył nie to konstruktor. O, stworzył nam się poprawny konstruktor. Zrobiliśmy sobie, nadpisaliśmy sobie to coś.
No i teraz podmienimy sobie to i wszystkie w zasadzie słówka, gdzie mamy new creature, creature, zróbmy tak o, Ctrl Shift R, może spokojniej. New creature zamieniamy na new elemental creature. I zróbmy wszędzie replace. Tak? Miejmy nadzieję, że się udało. Więc to, co uczyniliśmy, to klasa creature stała się klasą abstrakcyjną, przez co nie możemy stworzyć nowej instancji tej klasy. Natomiast dzięki temu możemy stworzyć sobie metodę abstrakcyjną. I teraz, jeśli my wywołamy metodę attack, to ona wywoła się stąd, tak? Zrobimy count attack, później rozważymy jakąś tam specjalną mechanikę, zrobimy apply damage i tyle, tak? A tutaj powinniśmy wkleić nasz kodzik, który stamtąd zabraliśmy. Tak? Name, no musimy name'a wziąć z parenta, więc do creature może będziemy mieli get name. Nie mamy get name, w takim razie idziemy sobie do klasy creature i tworzymy sobie tutaj getter do name'a. Tak, i tutaj wszystkie, zróbmy tak, znów zróbmy Ctrl R, wszystkie name zamienimy na get name. Dobra, a te jeszcze poprawimy na takie, jakie były. Czyli to był a name, natomiast to również a name. Dobra, to zrobiliśmy. Idźmy do klaski creature, tu wygląda wszystko w porządku. Ok, możemy odpalić nasz test, żeby zobaczyć, czy jest ok. Tu nam się coś wywaliło, dlatego że mamy metodę abstrakcyjną, która nie została nadpisana w klasie Shooting Creature, czyli konkretnej klasie konkretnego rozszerzenia kreatury. Tak? I tutaj my nie chcemy nic robić, my chcemy zwrócić deal to damage. Tak? Damage to deal. Dobra, odpaliliśmy testy, przeszło. Tutaj sobie odpalimy testy dla całej aplikacji. OK, testy przechodzą. I teraz zauważ, co się stało. Wykorzystaliśmy sobie dziedziczenie do tego, żeby pewne rzeczy nadpisywać. Tak? I mamy klasę creature, która jest abstrakcją, gdzie rozpatrujemy sobie tą metodę attack. Tak? Mamy count damage, mamy consider special mechanic, no i później aplikujemy to obrażenie. Tak więc wszystko jest po staremu, natomiast Implementacja metody Consider Special Mechanic została wyekstrahowana do klasy Elemental Creature. Tak? Natomiast w klasie Shooting Creature my nie zrobimy nic. Zauważ, że w metodzie attack my przekazujemy damage to deal do metody Consider Special Mechanic i coś zwracamy. Tak? I w przypadku, kiedy jesteśmy elementalem, to zwracamy logikę, która w zasadzie wynik logiki, która tu się znajduje, została nieruszona. Natomiast w przypadku jednostki strzelającej robimy tak, że nie robimy absolutnie nic z tym i zwracamy to z powrotem. Więc wszystko zostało po staremu, tak? Ale dzięki temu, że coś takiego zrobiliśmy, daliśmy możliwość tworzenia nowych klas, które będą dziedziczyły po creature i nadpisywania tego. Tak? Brzmi sensownie? Pewnie brzmi sensownie, jeśli programujesz dopiero od niedawna, natomiast jest to taka, powiedziałbym, niezalecana ścieżka. Tak? Jest takie powiedzonko w świecie IT, które brzmi: przedkładaj kompozycję nad dziedziczenie. I jest kilka aspektów tego, dlaczego coś takiego powstało. I najważniejszym, w zasadzie może nie najważniejszym, ale tym, który jako pierwszy przychodzi do głowy, jest to, że nie możemy teraz stworzyć jakby kombinacji jednostki strzelającej i jednostki elementala, tak? Żywioła jakiegoś. Oczywiście moglibyśmy to zrobić, tworząc nową instancję klasy, czyli zróbmy sobie ją tutaj. Weźmy sobie ten konstruktor i wpiszmy sobie shooting elemental creature. Tak, stworzymy taką klasę. Tego się pozbędziemy. Powiemy, że dziedziczymy po creature. Zaimplementujemy sobie tą metodę i zrobimy shooting creature. W zasadzie moglibyśmy sobie dziedziczyć nie po creature, a po elemental creature. Tak? Dzięki temu to sobie wywalimy, a z shooting creature zabierzemy sobie to, żeby nie robić counterataku. Ok? Więc pójdziemy sobie tutaj i to nam na razie niepotrzebne.
Tu jesteśmy, tu jesteśmy, tak. I teraz jeszcze wróćmy do tego miejsca, usuńmy sobie to, bo jest nam niepotrzebne. I teraz moglibyśmy stworzyć jednostkę, która strzela i dodatkowo ma to rozpatrywanie mechaniki elementali. Natomiast ilość kombinacji, jaka tutaj powstanie, kiedy dodamy jednostkę, która zieje ogniem jakiegoś smoka, kiedy dodamy jakąś jednostkę, kto tam był, Lich na przykład, który strzelał i zadawał obszarowe obrażenia. Jeśli dodamy jednostkę, no wiele jednostek ma podobne zachowanie, to to dziedziczenie nam się nie sprawdzi, dlatego że w Javie akurat nie ma wielodziedziczenia i w wielu językach go nie ma, bo to jest po prostu straszne, tak? Wtedy nie idzie się ogarnąć z tym wszystkim. Dlatego teraz Ci pokażę, jak można zrobić to troszkę inaczej. Dobra, więc cofnęliśmy się o jeden commit i teraz chcemy to zrobić po ludzku. Więc idźmy do klaski creature, od której nasze rozważania się zaczęły i zrobiliśmy tutaj metodkę consider special mechanic i w sumie wróćmy do tego, tak? Czyli będziemy mieli consider special mechanic, tak? Wróciliśmy sobie tutaj, to zrobiliśmy i teraz w metodzie prywatnej to mamy, tak? Natomiast stwórzmy sobie jakiś byt, na razie nie wiem, jak go nazwać, więc nazwę go sobie Gibberish. To taka gra słów, o tym pogadamy sobie kiedy indziej, jak będziemy gadać o nazewnictwie zmiennych. Stwórzmy sobie takie pole. <clears throat> To pole nie ma być klasy creature, a klasy Gibberish, ponieważ jeszcze nie wiem, co to takiego będzie. Tak? I to będzie klaska, która będzie miała właśnie taką metodkę. Tak? OK. Tu mamy i mamy tyle. Zwracamy. Co my tutaj zwracamy? Idziemy, idziemy, idziemy. O, to całe nasze coś sobie zabieramy. Tak, usuwamy to stąd całkiem. Nie jest to nam już potrzebne. I wklejamy sobie to tutaj właśnie, do tej naszej klaski Gibberish, tak? To jest nasz damage to deal, którego nazwę zmienimy na a damage to deal. Nasz attacker, defender i tu potrzebujemy znów get name, czyli zrobimy Ctrl R, name zamienimy na get name. Dobra, to mamy. I jeszcze w naszej klasce creature potrzebujemy sobie wygenerować nasz getter, który zwróci nam name'a. Dobra, tu jesteśmy.
Zrobiliśmy tak. Ok, odpalmy teraz nasze testy. Czy to wszystko nadal działa? Prawdopodobnie nie, bo ten nasz gibberish będzie nulowy. Więc idziemy do konstruktora i w konstruktorze powiemy, że ten nasz gibberish to będzie new gibberish. Więc dalej odpalamy nasze testy. W naszych testach dowiemy się, że coś z elementalami jest nie tak. <clears throat> Oj, to bardzo dużo to jest nie tak. To jestem ciekaw, aż coś się wydarzyło. Więc okazało się po tam krótkim debugu i obiadku, że zamieniliśmy kolejność metod, to znaczy kolejność parametrów. Zobacz, tutaj przyjmujemy atakującego, natomiast w tym miejscu przekazujemy defendera, więc wystarczy, że zamienimy kolejność. Tak, kolejność zamieniliśmy, odpalamy testy. Tak, działa, więc możemy sobie zrobić naszego commita. No nie będziemy się zastanawiać za dużo nad komentarzem, później powstawiamy sobie jakieś tagi. I w sumie zrobimy sobie przerwę, bo widzę, że to nagranie trwa dłużej niż zamierzałem. Także resztę omówimy sobie w przyszłym tygodniu. Dalej będziemy refaktoryzować i doprowadzimy do tego, że nasz kodzik będzie łatwo podmienialny. Tak? W łatwy sposób będziemy mogli coś rozszerzać, dodawać te różne typy jednostki, no ale musisz być cierpliwy. Teraz idziemy sobie podsumować to, co zrobiliśmy na spacerek. Chociaż w sumie to na plac zabaw, bo Jula jakoś nie lubi już spacerować. Także lecimy.
To co, Jula, co powiesz o refaktoringu? Aha, poszłaś bawić się z kotkiem. No cóż, więc dzisiaj bez komentarza Julki. No ale co, musimy coś tutaj sobie powiedzieć o nim, tak? Więc pierwsza bardzo ważna sprawa to, że te testy jednak mega pomagają, nie? Dzisiaj zobaczyłeś no, na konkretnym przykładzie, że gdyby nie testy, to byśmy się nie dowiedzieli, że coś nie działa. To znaczy dowiedzielibyśmy się, ale dopiero w runtime gdzieś tam. Być może u klienta, jak mBank ostatnio, nie? Patologia, nie róbmy tak. To w sumie tyle o refaktoringu tak naprawdę. No, ale mam do Ciebie jeszcze dwie sprawy. W zasadzie jedną, ale trzeba wybrać z dwóch, ponieważ planuję w październiku zrobić mega webinar, jak zwykle zresztą.
I jestem mocno rozdarty między dwoma tematami. Temat numer jeden to wytłumaczenie w godzinę trudnych pojęć w programowaniu obiektowym w naszym wspaniałym paradygmacie. I mam tutaj na myśli na przykład abstrakcję, hermetyzację, dziedziczenie, polimorfizm, wzorce projektowe, czym są, coś o Solidzie sobie powiedzieć, ubrać to w fajną historię i w godzinę dać taką świetną pigułkę. Mam taki dość fajny pomysł, ale bez szczegółów. Lub temat numer dwa to jak stworzyć własną aplikację po kolei, rozbijając nam na kroki od pomysłu do pełnego wdrożenia. I tu jestem mocno rozdarty, dlatego gdzieś tam pod spodem, prawdopodobnie w komentarzu, tak? Nie, w opisie, o, to jest dobre słówko, w opisie jest ankietka z jednym pytaniem. Co wolisz? I tyle. Widzimy się za tydzień, gdzie pokażemy już, jak wygląda ten nasz kodzik, że możemy do niego dopisywać różne rzeczy bardzo łatwo, bardzo prosto. No i wejdziemy w temat wzorców projektowych. To już jest temat rzeka. Także do zobaczenia za tydzień.